Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Jestem pierwszym oficjalnym, zaznaczam to, klientem Browaru Warszawskiego. Zobaczcie, tutaj ekipa.
Dzień dobry.
Becik, Stółek, tak. Tak. Ale jakby co, w annałach się zapisze. Dobrze, wchodzą, wchodzą. Pierwsze wejście, Browar Warszawski. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. O, tu już. <laughs> Próbki są z rezerwacji, to się nie liczy jako klientela. O. I teraz oczywiście jest pytanie, jakie pierwsze piwo pójdzie. Zobaczcie, trochę tego jest, trochę tego jest.
No to ja z rekomendacji skorzystam i zamówię sezon, żeby to może pierwsze.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Bo dobry był sezon, tak?
Sezon był hitem, kiedy był próbowany 2 tygodnie temu, więc pytanie, jaką formę obecnie trzyma?
No właśnie.
No i słuchajcie, Marlena dotarła przed czasem.
Tak, jestem. Tak, udało się.
Historyczna chwila, 10 września 2021. Pierwsze piwo oficjalne w Browarze Warszawskim.
Ja jeszcze nie mam.
Tak, więc z tym czekam. Absolutnie nie wezmę pierwszego łyka przed kobietą. Ale w szkle grodziskie. No i widzicie, jak się prezentuje. No dosyć zmętnione. Dosyć zmętnione, ale fajnie bąbelki musują, czyli to nasycenie, to nagazowanie powinno być ok. O, a Marlena już jest... A nie, Marlena już tam się leje. I ten light lager jest bardziej klarowny niż grodziskie.
Jest chaos.
Ha! Ciekawa rzecz.
I dostanę w porządnym kuflu z tego, co widzę.
Lekka wędzonka. Chociaż jest wędzonka, jest wędzonka. Jest dobrze, no próbowaliśmy to piwo 2 tygodnie temu.
Świeżutkie z tanku było, teraz jest jeszcze chyba lepsze, mam wrażenie.
O, i dla Marleny, no i zobaczcie, light lager. 8 balinga albo 9 balinga i porównajcie, prawda? To powinno być grodziskie. Tak powinno wyglądać.
Ale pozuję na
<laughs> Jasno złote, wręcz słomkowe, klarowne. Bardzo przyjemny, zbożowy, świeży aromat, więc ono bardzo fajnie te 2 tygodnie przetrwało. Zdrówko. Słuszne pojemności, żadnych sampli nie chcieliśmy brać.
konkret.
Ale fajna wędzonka. Ale fajna goryczka. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobre.
Super. Jezu, jakie to jest czyste, o czystym takim profilu, świeżutkie po prostu. Smakuje jak 2 tygodnie temu, naprawdę. 2 tygodnie temu byliśmy tutaj, tak?
Tak, 2 tygodnie temu.
Mniej więcej. Super.
Znaczy grodziskie wydaje mi się nawet lepsze teraz, w tym momencie, niż jak próbowałem z tanku. Bardzo fajna wędzonka dębowa, bardzo fajna goryczka. Walić to, że nie jest klarowne. Smak jest fantastyczny. Nie, nie, nie.
Nie, znaczy tak jesteśmy podzieleni.
Aż tak dobrze nie ma, żeby wszyscy przy barze na jednym rachunku. Jak sezon, jak sezon.
Sezon jest znakomity, ciekawie nachmielony, dobrze nagazowany.
O. Owocowe jakieś nutki.
Tak. Brzoskwinka.
O. No, czyli tajemniczy klient potwierdza, że jest, chociaż my na pewno też tego sezona spróbujemy.
No tak, nie zaprzestaniemy na pewno na Grodziszu i na...
Machnią, machnią, machnią.
Okej.
Trochę mamy zły kadr, bo kadr powinien być na tą stronę baru. Troszkę te butelki alkoholi zasłaniają warzelnię. Jak byliśmy przedpremierowo, to tych butelek nie było. Widać było bezpośrednio właśnie tą nierdzewkę. Bardzo fajnie to wyglądało. Teraz to trochę ginie, ale może jakby się usiadło z drugiej strony baru, to wtedy jest bezpośrednio widok na warzelnię. Dobra, light lager.
Tak, zdecydowanie z tamtej strony lepiej widać by było, bo
No powiem ci, że po tym dobrze nachmielonym grodziskim to ten light lager to że <laughs> jest bardzo light, jest bardzo lager.
jest bardzo light. Ale Grodzisz jest tak niesamowicie nasycony i nagazowany.
Słuchajcie, mamy nowy hit.
Pierwszy raz.
Póki nie spróbuję sezona, który mi najbardziej smakował przedpremierowo, to myślę, że ten grodzisz to jest hit. Nie no, ten light lager jest taki bardzo, bardzo delikatny.
A czuć fenole?
W czym? Nie, nie, nie. Gdyby fenole było czuć w którymś z tych piw, to byłby fuck up. Na szczęście nie czuć.
Nie, no w Grodziszu właśnie.
W grodziszu fenole? Nie, nie. Wędzonkę czuć?
Ważne, że jest wędzonka.
Na razie hitem grodziskie, zobaczymy, jak będzie dalej. Tymczasem.
Mam już ugruntowaną opinię.
Nie no, jasne, że każdy jest już któryś raz, natomiast dzisiaj jest to oficjalne otwarcie. Dawid Kulbicki z nami. Ja mam inne odczucia na przykład, ale nie będę spoilował, co dla ciebie jest na razie fajne.
Z piw?
<laughs> Możesz.
Świetne grodziskie, polecam wszystkim. Naprawdę, jeśli chodzi o restauracyjne grodziskie, to tak, nie wiem, czy nie najlepsze w historii. Jeśli chodzi o knajpę, no to samo miejsce jest świetnie zaaranżowane, nowoczesne, bez zadęcia bawarskiego. Tego brakowało jak najbardziej. O 18 czy nawet więcej piw na nalewaku robi dużą robotę, bo wybór jest świetny. Świetna selekcja i pomysł na serwowanie desek, czyli podzielenie je na kategorie mocniejsze, słabsze, ale lagery.
Okej.
Bez możliwości wyboru, to akurat w menu się sprawdziło. Jedzenie jeszcze nie widziałem, jakie jest, trudno mi powiedzieć.
No podobno jeszcze kuchnia nie ruszyła.
Tak? A jest menu, podobno gdzieś tutaj.
A.
Tylko że u kelnerów, przy barze na razie nie.
Więc też to będzie dla ciebie mocnym punktem plus albo minus.
To jest istotny element, tak?
<laughs>
Cóż tu jeszcze można powiedzieć? No, czekamy na wykończenie reszty przestrzeni, bo jeszcze brakuje części koktajlowej z grillem i z pizzą włoską. Ma się pojawić gdzieś za miesiąc. No i świetnie, że otworzyli, no.
Doczekaliśmy się. Nie, bo pogłoski były takie, znaczy w sensie chłopaki piwowarzy mówili, że mieli czekać, aż pełna kuchnia będzie do końca miesiąca, co by było już kompletnym absurdem, żeby czekać do końca września z otwarciem, więc nie pocieszę cię, że ta kuchnia jest chyba w tym momencie naprawdę jakaś mocno okrojona, ale chodzi o to, żeby już to piwo z tych tanków wypchnąć, żeby wystartować, żeby już działać.
Istniało takie ryzyko, że pojawiające się i wycieczki z branży wypiją całość tanków.
Osuszą.
Poza tym wiecie, no te piwa były uwarzone 2 miesiące czy 3 nawet temu.
No w czerwcu, w czerwcu.
W związku z tym one, niektóre style, szczególnie te lekkie, już mogły się, ich najlepsza jakość mogła minąć, o tak powiem. Całe szczęście do Grodziskiego nie dotyczył, on świetnie nadaje do leżakowania.
Ale to grodziskie, jak piłeś z tanku, też na tobie takie wrażenie wywarło?
Tak, ono się nie zmieniło, no jednak to wędzenie powoduje, że stabilność piwa jest duża.
O.
Natomiast niektóre inne piwa zmieniały się z czasem, bo je piłem zaraz po uwarzeniu i później tak w odstępach 2-3 tygodniowych i one się zmieniały.
Mhm. To które się najbardziej zmieniło in minus?
Wiesz co, nie chciałbym o tym mówić, no bo każdy niech sobie oceni sam, tak? No wolę mówić, co jest dobre.
Dobra. <laughs> Na razie spróbowałeś tylko grodziskie, czy jeszcze coś?
Dzisiaj tylko Grodziskie dopiero wszedłem, no bo dopiero się otworzyło.
Dobra. No to może jeszcze jakieś kolejne wejścia będą. My też zaczęliśmy dopiero, także tymczasem druga tura.
Zdrowie.
Sezon.
Ja jak zwykle znowu czekam.
Nie no, dlatego Marlena spróbuje. Nie no, bardzo fajne szkło. Sezon i takie bardziej wyszukane piwa tylko w pojemnościach 0,3. 14 zł, jeżeli chodzi o sezona, więc całkiem, całkiem w miarę. Marlena próbuje.
Tak.
Jest dobrze. <laughs> Niesamowicie owocowe, czyściutkie, świeżutkie.
Mam wrażenie, że troszeczkę ta owocowość spadła. Fenolki są bardzo przyjemne. Tak delikatnie po nozdrzach łechtają, ale ta owocowość trochę spadła. Zdróweczko. O! Ha! Fajne, bardzo orzeźwiające. O! I witek dla Marleny. Bardzo fajnie. Pamiętacie, na prapremierze mówiło się o tym suchym finiszu, o takim białym pieprzu. Mam wrażenie, że tutaj w tym piwie ten biały pieprz jest bardziej wyrazisty. Trochę schowały się owoce, ale smak tego piwa to jest właśnie ten pieprz, nawet jakaś goryczka weszła. Bardzo dobre, ale nie tak fantastyczne jak stanka. Trochę te owocki spadły, natomiast Witek, nie pamiętam jakoś specjalnie, żebyśmy na leżakowni nad tym Witkiem się rozwodzili. Taki trochę przyklapły. Te
<laughs> Dla mnie trochę alkohol wyszedł w aromacie.
aromaty są bardzo stonowane. No słuchajcie, ten Witek to już tak 2 miesiące ma, nie? Więc tutaj w aromacie rewelacji nie ma. Znowu są fenole, czyli zgodnie ze stylem, ale to jest podobna sytuacja jak w sezonie, że znowu ta owocowość, jakaś skórka pomarańczy powinna być, ja tego nie czuję.
Jest troszkę słodkawy w odbiorze.
Akurat mam podobne wrażenia co do tego piwa z leżakowni, w sensie, no nie jest to nic specjalnie ciekawego, bo on już jest po prostu troszkę odleżany, więc myślę, że na Witka, na pszenicę koniecznie trzeba będzie sprawdzić, jak będą świeże. 3 tygodnie optymalnie. Tak. No, to tymczasem. Ze mną Michał, imiennik. Przy barze już sobie trochę tutaj siedzimy, ale teraz zdecydowałeś się na kolejne, Black IPA.
Czarna IPA, zgadza się, tak.
Ale może zanim o czarnej IPie, to krótkie wrażenia na temat tego, co wypiłeś?
Piłem grodziskie, które było bardzo smaczne, trzymało wszelkie parametry stylu. Może delikatnie za mało było wędzonki, ale i goryczka, i wysycenie były w porządku.
Zawiódł mi natomiast pils z kolei też ze względu na tą goryczkę, której było za mało, tak?
Mhm.
Ale ogólnie wrażenia były ogólnie pozytywne, tak? Chociaż no, zobaczymy. Karta jest dosyć długa, jak można tam zobaczyć. Nie wiem, czy docent zrobi rozeznanie.
<laughs> Nie, mogę zrobić dla was, nie ma problemu. Proszę bardzo. Każdy sobie może zapauzować, zobaczyć, jakie są ceny.
Tak, także wybór jest całkiem spory, ale może skupimy się na tym, co teraz, tak?
Mm?
Zapach bardzo w porządku, charakterystyczny dla IPy. Cytrusy.
No nie mów, że cytrusy są.
Takie? No.
Może jakaś delikatna pomarańcza.
Pomarańcze? Ja bym powiedział, że pomarańcze czuć, tak? Może nie cytryna, ale pomarańcze na pewno, tak? A piwo jest ładnie nalane, jest piana, tak? No to zdrowie. No co ja mam powiedzieć?
<laughs> Prawdę.
No nie jest źle, chociaż jak dla mnie, ale jeszcze raz spróbuję. No, może lekko grodziskie, które piłem przed chwilą, zaburzyło nieco przez dosyć taką intensywną goryczkę smak tego piwa, natomiast tu wydaje mi się, że rzeczywiście ten smak takiej lekkiej cytrusowości trochę zaburza taki typowy smak dla tego stylu IPA czy IPy, tak jak to się popularnie mówi. No trochę mi brakuje takiej treści, tak bym powiedział, tak?
O!
Jeśli chodzi o ten styl, tak? Dobrze jest, tak? Piwo jest bardzo w porządku, natomiast nie ma takiej głębi, tak? Nie znam parametrów tego piwa, nie wiem ile...
17 balinga. Tak, bo rzeczywiście na tablicy, <laughs> znaczy albo na tej rolce papieru nie ma informacji o parametrach, to trzeba koniecznie naprawić.
Nie.
Również zobaczcie, nie ma informacji tutaj. Black IPA. A przepraszam, jest informacja o alkoholu, 7%. Ale z tego co pamiętam, to jest 17 balinga, a 7%.
Akurat alkohol jest ukryty, tak? Nie czuć tego alkoholu, więc jest bardzo w porządku.
A jak z palonością?
Jest paloność, właśnie, paloność jest, tak? Czuć taką właśnie, ja nie piłem kawy na co dzień, więc też nie mogę powiedzieć, natomiast czuję taką właśnie paloność, nazwijmy to kawy, tak? Bo nie mam porównania takiej jakby codzienności. Natomiast no, na pewno jest to czarna IPA, tak? I jeśli ktoś tutaj przyjdzie, ja tak uważam, to nie powinien być zawiedziony, chociaż dla mnie lekko brakuje treści temu piwu, tak? Tak bym powiedział.
Okej. No dobra.
Także zdrowie.
Dzięki wielkie.
Będziesz wracał?
Mam niedaleko, także na pewno.
Od czasu do czasu, dobra. Nara. Kolejka numer 3. Tym razem Marlena została pierwsza. Słuchajcie, jest Michał, Grand Champion WKPD za barem. Pamiętny sezon z czym?
Czerwoną porzeczką.
Z czerwoną porzeczką. Więc Michał nam tutaj zarekomendował Milkshake IPA. Mówię, co Milkshake IPA? Nie ma w ogóle opcji. Spróbowaliśmy próbkę. Podobno mango i grapefruit. I Marlena próbuje.
Tak. Ananas.
Ananas. Czyli nie grapefruit, tylko ananas. Mango i ananas.
Jakie to jest soczyste, owocowe, orzeźwiające. Ogólnie świetne. Naprawdę.
Dobrze, laktoza w milkshake.
Wiesz co?
Słodkie.
Odrobinę, ale to nie jest aż tak dominujące, że ta laktoza tak, wiecie, uderza w was. Naprawdę jest na bardzo optymalnym poziomie i takim naprawdę zbilansowanym. A nie masz racji.
Słuchajcie, najważniejsze w tym piwie jest to, że ten milkshake IPA nie jest z dupy wziętym określeniem IPA.
Tak, bo nie powiedziałam o goryczce.
Nie powiedziała Marlena o goryczce. Kurna, to jest naprawdę bardzo fajna, intensywna goryczka. Wydawałoby się, że to jest naprawdę coś dla klienta mniej rozeznanego, trochę bardziej właśnie na jakieś jogurty, na milkshake'i. Nie, ta goryczka w IPA naprawdę
Ale fajnie się balansuje właśnie z owocami, naprawdę. Niesamowite połączenie i z tą laktozą właśnie.
świetne piwo, kurczę, naprawdę <laughs> nikt nie spodziewał się Milkshake IPA z browaru warszawskiego, które będzie IPA. A tutaj z kolei mamy to, co już Michał, kolega oceniał wcześniej, czyli Black IPA. Nie będę się powtarzał. Rzeczywiście jest delikatny aromat pomarańczy. Czekolada, czekolada zdecydowanie. Żywica delikatna, a żywica bardziej mocna w smaku. To piwo jest czekoladowo-żywiczne. Rzeczywiście ta paloność wychodzi na finiszu. Słuchajcie, taki zestawik Milkshake IPA i Black IPA jest świetne. Może nawet do rżnięcia, ale <laughs>
Nie. Nie ma co.
Marlena mówi, że nie będziemy rżnąć.
Ale niesamowita czekolada tutaj jest. Takie nawet trochę kakao.
Kurczę, wieczór się fajnie, fajnie rozwija. Kolejka numer 3 bardzo ciekawa. Może jeszcze kogoś złapiemy, żeby wypowiedział swoją opinię. Stay tuned. Kolejny tajemniczy klient, czyli pani prezes MOTU, Mazowiecki Oddział Terenowy PSPD.
Witam, cześć, miło.
Próbeczki widzę.
Tak jest, dzisiaj próbeczki, idziemy w próbeczki. Bardzo fajnie, że są te próbeczki. Jak widzicie, po 6 różnych piwek można sobie popróbować, trzy zestawy, także dla każdego coś miłego. No a co, jak później coś posmakuje, to sobie można na przykład tak jak kolega w takim pięknym teku.
Daję ci kluczek.
Na pewno nie jesteś pierwszy raz.
No nie jest, czwarty, piąty, któż by liczył.
To żeby liczyły, więc co jest dla ciebie największym zaskoczeniem na dzisiejszym oficjalnym, może nie oficjalnym, ale w sensie otwartym dniu?
Wiesz co, no cały czas jestem pod wrażeniem, bo to jest naprawdę bardzo ładny lokal, bardzo ładna knajpa. Widać, że włożono w to dużo pracy, dużo wysiłku, pieniędzy. Bardzo jest miła i sympatyczna atmosfera.
Mhm.
No chłopacy, czyli Dawid i Piotrek, super, świetnie czuwają nad tym wszystkim.
Mhm. Tak.
Jeszcze kolejny kolega, Michał Jarosiński od nas z Motu, jest za barem, dzisiaj wypija. Także no sami swoi, pełno znajomych.
Tak, to, że Michał za barem jest, to jest największe zaskoczenie dzisiejszego wieczoru.
No ale zobacz, jak sobie świetnie radzi.
<laughs> Bardzo dobrze sobie radzi. Tak. Coś o piwie?
Wiesz co, no tak, nic się nie zmieniło, bardzo spoko piwo, są takie style niewyszukane, aczkolwiek jest ich bardzo wiele, więc super, cieszę się.
Niewyszukane?
No, ach, bo wiesz, ja mam tu koleżeństwo jakichś golemów, jakichś harpaganów, to wiesz, to oni, to tam ten.
A czego byś oczekiwała? Słucham, słucham.
No ale są jakieś pisy, lagery, co tam jest jeszcze, grodziskie, witbiry, wszystko co jest, to powinno być. No nie ma, Arturze, pozdrawiam cię, tych byczych roli, yonder i innych tego typu rzeczy, no ale może.
Halo, to jest browar restauracyjny.
Ale wiesz, no, to dlaczego nie?
Aż tak?
O.
No i to jest to rozwydrzenie PSPD. Co oni chcą, naprawdę?
Nie, a tak zupełnie serio, bardzo miło i fajnie, że jest tyle rodzajów, więc czegoż chcieć więcej.
Które najlepsze według ciebie?
Wiesz co, zaskoczyła mnie póki co ta imperialna ipka, która jest taka bardzo, jak widzisz, taka trochę karmelkowa, tak, old school, tak. W pierwszym momencie myślałam, że to jest Westik, taki karmelkowy, taki atak karmelu, a imperialna ipka, więc tak, no tak sobie, wiesz, wolno popijam. Ja nie mam, ale mój Janek ma grodzisza, którego pijam wcześniej.
Mhm.
Bardzo fajny, ciekawy grodzisz na wiesz, na Letnią bardziej porę, no ale jak wiadomo, niektórzy są dużymi fanami, patrz Marcin, Marcinie, pozdrawiam <laughs> pana Glerodisza.
No cały czas mamy lato. Wiesz, potem jak zmontujemy to wideo, to każdy będzie mówił, co jest dla niego najważniejsze. Potem będzie każdy punkcik dla danego piwa.
Tak jest.
Więc dla ciebie Imperial IPA?
Imperial IPA, tak, zdecydowanie.
No, okej.
Tak, piąteczka, czy tam dziesiąteczka, szósteczka.
Świetnie. I o to chodzi. Robimy rozmowy z ludźmi. Każdy mówi, co mu smakuje, a co mu nie smakuje.
Nie, no jak, nie ma nic, czym nie smakuje.
Nie?
Wszystko jest póki co naprawdę.
Czyli co, wrócisz? Dobrze.
No i towarzystwo, wiesz, pełno znajomych, więc to też zawsze miłe, nie? Tak zobaczyć się z ludźmi. Super.
Jest dobrze. Lecimy dalej.
Czonia.
Słuchajcie, ostatnie ujęcie, godzina chyba 22. Dawid mówi,
Dziękujemy bardzo za to, że byliście.
spodziewaliście się takiego nawału? Trochę ludzi było.
Tak, nie komunikowaliśmy tego specjalnie w mediach społecznościowych, ponieważ jak gdyby nie chcieliśmy takiego nawału. Chcieliśmy to zrobić delikatnie, ale no, nasze oczekiwania przeszły najśmielsze oczekiwania.
No ja myślę, że około 300-400 osób się przewinęło.
Spokojnie, spokojnie.
No i ja mówię tylko o parterze, a <laughs> jeszcze dwa piętra.
Tak, dwie antresole totalnie zapełnione i piwem, i jedzeniem, i dobrą muzyką.
Ale moment, z tym jedzeniem, bo była mowa, że kuchnia nie do końca uruchomiona, czyli coś jest na ciepło. Gdyby ktoś chciał przyjść jeszcze w kolejnych...
Tak? Tak, zamawiamy tylko przy stolikach. Przy barze na razie nie zamawiamy jedzenia, tak.
Okej. Czyli coś ciepłego jest. Jakie opinie odnośnie piwa? Co jest hitem?
Wiesz co, są różne opinie, bo każdy lubi co innego. Ciężko, ciężko określić, natomiast piwo wszystkim smakuje, ewidentnie, natomiast każdy ma swój gust.
Czyli co? Pozostaje zaprosić.
Zapraszamy, tak, już jesteśmy otwarci, także specjalnie zapraszamy i na piwo, i na pyszne jedzenie.
Codziennie o 12:00.
Myślę, że tak.
No, więc dzięki wielkie. <laughs> Doczekaliśmy w końcu oficjalnego otwarcia Browaru Warszawskiego.
Dziękujemy.
Możecie wpadać, możecie pić. Coś się skończyło już dzisiaj?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. No dobra, to...
Nie, przygotowaliśmy się na tyle, że dzisiaj nic nie braknie.
Na razie.
Dziękujemy, cześć.
No chyba tak kończymy ten pierwszy inauguracyjny wieczór. Co w szkle?
W szkle, szczerze mówiąc, nie wiem, co jest, bo w pewnym momencie było przy barze bardzo dużo ludzi.
Tak.
My coś zamawialiśmy, dostaliśmy chyba coś innego, więc szczerze mówiąc nie wiem, co mam w szkle, ale jest bardzo soczyste. Trochę alkoholowe, więc chyba mocny woltaż jakiś.
Golden Ale może.
Natomiast mamy trzy szkła, Jeszcze Black IPA i Grodziskie, tylko tego nie wiem, co tu jest. No ale no, myślę, że wrócimy, tak? Jeśli będzie okazja.
Słuchajcie, tutaj jakiś czas temu tutaj kłębiła się potężna, potężna kolejka. Więc rzeczywiście ten pierwszy dzień taki spontaniczny. Niektórzy musieli bardzo długo czekać na piwo. My zajęliśmy tą miejscówkę o 17, więc mieliśmy to szczęście.
Nie no, miejsca przy barze, przy kranach są naprawdę Tak.
Strategiczne. No i taką właśnie lekcją na przyszłość. Chcesz mieć piwo szybko, szybko zajmij miejsce przy barze.
Zajmujcie strategiczne miejsca.
Tak jest.
To nawet gratisy dostaniecie.
No. O, no. Nara.